Zmień swojego psa w człowieka, nowy wiralowy trend u mnie na kanale. Posłuchaj, AI też czasem powinno dawać trochę frajdy. Po figurkach generowanych w czacie GPT macie ode mnie filmik podwieszonych. Teraz lecę z kolejnym trendem, czyli jakby wyglądał twój pies, gdyby był człowiekiem. I nie martw się, z kotem też się powinno udać. Jest mega śmiesznie, czasem absurdalnie, więc na weekend sam raz się przyda. Ale zanim ci podam prompt, to proszę, umowa jest taka, że wrócisz na mój kanał i dasz znać, jak wyszło. No dobra, to lecimy. Najpierw otwórz stronę chat.com i kliknij na dole plus i dodaj zdjęcie swojego psa. Potem wpisz ten banalnie prosty prompt. Zmień mojego psa w człowieka. Chciałbym wyobrazić sobie, jakby wyglądał jako człowiek. Wtedy ChatGPT zada ci kilka pomocniczych pytań, na przykład w jakim wieku chciałbyś tego człowieka zobaczyć, no bo skąd ma wiedzieć, ile lat ma twój pies, no i czy chciałbyś, żeby włosy były koloru sierści. Daj mu te odpowiedzi, no i zobaczysz coś takiego. Tu wrzuciłem psa numer 1, czat zapytał o kilka rzeczy, odpowiedziałem, no i proszę bardzo. Podpowiedziałem, że ma być trochę młodszy. No to nowa wersja. Tu piesek numer 2. Kilka pytań, no i mamy kolejną ludzką wersję, tylko czemu w obroży? <laughs> Nie mam bladego pojęcia. No to miłej zabawy życzę Wam z tym promptem. No i oczywiście zaobserwujcie mój kanał, bo codziennie wrzucam nowe filmy o AI.